Hello, hello, cześć. Nazywam się Gosia Braszkiewicz i na co dzień uczę dorosłych języka angielskiego. A na tym kanale na YouTube pomagam dorosłym, ale też wszystkim innym, którzy szukają jakiejś odpowiedzi na różne zagadnienia z języka angielskiego. Dlatego jeśli interesuje Cię ten temat, zostaw lajka, suba, a tak żeby być zawsze powiadomionym o najnowszym filmiku. A chciałam przypomnieć, że filmiki zawsze wychodzą w środę. W dzisiejszym filmiku chciałabym odrobinę opowiedzieć o tym, jak podawać daty, ponieważ wydaje mi się, że jest to jeden z najczęstszych problemów, z jakimi zmagają się uczący języka angielskiego, a także wszyscy ci, którzy używają języka angielskiego. W sumie to zagadnienie nie jest jakieś strasznie skomplikowane i trudne, jednakże często wydaje mi się, że uczniowie zapominają o tym. Bez różnicy, czy są dorośli, czy to są nastolatki. Coś jest w tych podawaniu dat takiego, że niestety ich myli. Żeby podać datę dzienną, musimy znać przede wszystkim dwie rzeczy. Po pierwsze, są to liczebniki porządkowe, a po drugie są to miesiące. Ok, zacznę od tego, co jest łatwiejsze, czyli moim zdaniem łatwiejsze jest nauczenie się miesięcy, ponieważ jest to po prostu 12 słówek. No i tak lecąc po kolei mamy January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Ok, mamy miesiące, więc sprawa jest łatwa. Trochę trudniej robi się, kiedy potrzebujemy użyć liczebników porządkowych. Z jednej strony rozumiem, dlaczego użycie liczebników porządkowych jest trudne, a z drugiej strony przecież nie jest to aż tak skomplikowane. Są trudniejsze rzeczy w języku angielskim, z których ludzie korzystają i nie mają z nimi najmniejszego problemu. A więc do brzegu. Pierwszy to jest first. Drugi to second. Trzeci third. Potem to jest już łatwizna, ponieważ do każdej następnej liczby należy dodać końcówkę th. I tak mamy fourth. Piąty jest troszkę inny, bo ma zmianę dźwięku. Jest to po prostu fifth. Potem dalej już naprawdę nie ma żadnego problemu. Mamy sixth, seventh, eighth, ninth, tenth i tak dalej. Pamiętać należy o tym, żeby dodać końcówkę th na końcu. I tyle. Do 20 jest bardzo łatwo. Jeśli chcemy podawać daty, to trochę ułatwię sprawę, ponieważ wystarczy znać liczebniki porządkowe do 31, bo przecież nie ma dni, na przykład 45 dzień miesiąca i tak dalej. Dlatego potem mamy 20th, 20, 30 to 30th. Te dziesiątki mają troszkę zmianę dźwięku.
Ale to też nie jest jakieś strasznie trudne. A jeśli chcemy zrobić 21 na przykład, to mówimy 21st. Jeśli chcemy zrobić 29, 29th. Dlatego 20, czy tam liczba dziesiętna zostaje tak samo, tylko dodajemy liczbę jedności jako liczebnik porządkowy. I tyle. I tak na przykład dzisiejsza data to 19 sierpnia, dlatego dzisiaj będzie the 19th of August. The 19th of August. Jeśli zapisujemy datę cyframi, no to jest praktycznie tak jak po polsku 19.08 na przykład. Możemy też zapisać i cyfrą, i liczbą, na przykład mamy 19 TH August AUG na przykład. To jest przykład, jeden ze sposobów zapisywania dat. Ale jedna ważna rzecz, jak powiedziałam 19 sierpnia, to powiedziałam the 19th of August. I są dwa słowa, których nigdy nie zapisujemy. To jest the przed liczebnikiem i of pomiędzy liczebnikiem a miesiącem. Tych dwóch rzeczy nigdy nie zapisujemy, jednak należy pamiętać o tym, że one tam są. I tak na przykład 1 stycznia to będzie the 1st of January. 15 czerwca the 15th of June. Ok? Nigdy nie zapisujemy the przed liczebnikiem i of przed miesiącem. To są dwie najważniejsze rzeczy. Jest też drugi sposób, trochę inny, podawania dat i podajemy tą datę tak jakby trochę od końca. Najpierw podajemy miesiąc, a potem dopiero dzień. August the 19th. Sierpień 19. Ok? Albo 15 czerwca, June the 15th. Jednak dla mnie ta pierwsza wersja jest jakoś tak łatwiejsza, przyjemniejsza, nie muszę pamiętać, co pierwsze, co drugie, ale to jest do wyboru. Ale jeśli chcemy powiedzieć o tym, że mamy urodziny na przykład 19 sierpnia, to mówimy, że my birthday is on the 19th of August. Przed datą dzienną podajemy on. Ok? Bo to jest przed dniem, zawsze dajemy on. The party is on the 1st of September. Jeśli chcemy powiedzieć, że coś się odbywa jakiegoś dnia, to dajemy zawsze przed tym on. Christmas is on the 25th of December. Święta są 25 grudnia. Ok? Mam nadzieję, że ten krótki filmik rozwieje Wasze wątpliwości, jak podać datę. Jeśli się podobało, to oczywiście zostawcie lajka, suba. Zapraszam też na mojego bloga, bądź też na mojego Facebooka, gdzie Prawie codziennie dodawane są jakieś nowe treści, przydatne nowe słówka, także polecam być w kontakcie. Ok, see you next week.